Ona wstaje rano i od razu zaczyna pisać swoje piosenki. Partią krótko, którą dostaje od innych i z całych uczuć stara się śpiewać różnymi głosami. Konkurencji jest dużo, więc musi się starać, ciągle starać. Słyszy cały świat i nie wie dlaczego wręcz. Zawsze jej zabiła tak szybko, o wiele szybciej, o wiele szybciej. Każde złe powiedziane słowo bolało ją. Zapamiętała to i obiecała, że nigdy nie popełni tych samych błędów. By jeszcze raz usłyszeć. I nie wiedziała, czy jeszcze kiedyś uda się jej osiągnąć cel. I nie potrafiła zapanować nad oddechem. Była wdzięczna za każdy zaśpiewany dźwięk i ona kochała to robić, zawsze miała nadzieję, że z jej głosem będzie lepiej. Ona cierpiała i ukrywała to w tekstach. Z jej oczu płynęły łzy, nie wiem ile płakała i ciężko było jej to zrozumieć. Potrzebowała muzyki bardziej niż oddechu. Wiedziała, że jej kierunkiem jest opera. Nigdy nie była z tych, co dążą do sławy, dla niej liczyło się uczucie płynące prosto z serca. Może nikt w to nie uwierzy, będzie kochała muzykę nawet na tamtym drugim świecie zwanym niebem. Coś więcej niż poświęcenie to powołanie, przeznaczenie. Została stworzona, by zrobić jak najwięcej dla muzyki. Dźwięk jej to był głos bezpiecznym schronieniem. By jeszcze raz usłyszeć. Nie zrozumiesz, że są nade mną chałdrze jest mnie to słów nie wszystkimi nie obchodzi mnie więc Nic, by usłyszeć to mój ulubiony zmysł. Będę się starać w każdy dzień i starczy sił. Mogę osiągnąć więcej, stawiać swe cele wyżej. To niesamowite, czuję się jak w niebie, gdy moja twarz promienieje uśmiechem. Przyspiesza bicie mojego serca. Bije tak szybko, coraz szybciej, jakby miało wyrazić z mej pieśni. Nie rozumiem, że słuch ma pełną kontrolę. Czasami ktoś zwróci uwagę, że brzydko śpiewa i tylko trochę skrytykuje jej LGBT wroga, ponieważ nie rozumie, że ona jest lesbijką, ona o tym wie, że jej głos to nie ten. Nie przejmuje się, stara się zrobić z siebie gwiazdę. Zawsze miała krzywe zęby, nie potrafiła mówić, też problem z oddychaniem dało jej żyć. Dychała za szybko cały czas, nie potrafiła śpiewać na jednym oddechu, jak i nie, suka spłonęła łza. Dlaczego taka? Urodziła się bez talentu w muzyce, każdy na nie. Podczas gdy inne dzieci miały cudowny śpiew. Była starsza, tym próbowała nowych rzeczy. Wiedziała, że kiedyś jej marzenie spełni się. Wyjdzie na scenę, zaśpiewa operę. Nie będzie ostatniej już nie. Cały świat usłyszy o tym, jak całym sercem kocha muzykę. Wie, że może osiągnąć więcej, nie potrzebuje twojej pomocy. Przyspieszone bicie serca, gdy słyszę. By jeszcze raz usłyszeć. Nie wiedziała, czy kiedyś uda się jej osiągnąć cel. I nie potrafiła zapanować nad oddechem. Była wdzięczna za każdy zaśpiewany dźwięk i nie kochała to robić. Zawsze miała nadzieję, że z jej głosem będzie lepiej. Cierpiała i ukrywała to w tekstach. Z jej oczu płynął łzy, nie wiem ile płakało ich. Ciężko było jej to zrozumieć. Potrzebowała muzyki bardziej niż oddechu. Wiedziała, że jej kierunkiem jest opera. Nigdy nie była tak zdążona słowa dla niej. Liczyło się uczucie płynące prosto z serca. Może nikt nie uwierzy, gdzie kochała muzykę nawet na tamtym drugim świecie zwanym niebem. Coś więcej niż poświęcenie to powołanie, przeznaczenie. Została stworzona, by zrobić jak najwięcej dla muzyki. Dźwięk jej to był głos bezpiecznym schronieniem. By jeszcze raz usłyszeć.
Nie zrozumiesz, że słuch ma nade mną kontrolę, jest dla mnie dosłownie wszystkim, nie obchodzi mnie więcej nic, żeby złożyć to mój ulubiony zmysł. Będę się starać w każdy dzień raz, starać się. Mogę osiągnąć więcej, stawiać swe cele wyżej, to niesamowite. Czuję się jak w niebie, to moja twarz promieniuje uśmiechem. Przyspiesza bicie mojego serca, bije tak szybko, coraz szybciej, jakby miało wylecieć z mojej piersi. Nie zrozumiesz, że słuch ma nade mną kontrolę. Nie zrozumiesz, że słuch, że słuch ma nade mną kontrolę i nie obchodzi mnie więcej nic. Pora by złożyć to mój ulubiony zmysł. Jest dla mnie dosłownie wszystkim. Słuch. Jest dla mnie wszystkim.